Tu po prawej mamy radar, a ograniczenie dla pojazdów powyżej trzy i pół tony jest siedemdziesiąt na godzinę. Dobra, jeden był, to już więcej nie będzie. Zjazd kolejny trzy kilometry, siedem procent. Także to już nie jest w kij dmuchał. Mówię, teraz jest fajna pogoda, e, ciekawie się jedzie, ale gdyby tu było ślisko, nawet deszczowo, no to już taka lipa. Już nie powiem o śniegu. I kolejny będzie tutaj zjazd na taki ratunkowy za półtora kilometra. Teraz awaria, hamulce na przykład, trzeba się zatrzymać, nie można wyhamować, zjeżdżamy na tą szachownicę i wpierdzielamy się tu.
Po dwóch kilometrach zjedź trzydzieści trzy, kierunek Unię.
Możecie sobie wygooglować na tych, na, na YouTubie tam Escape Line, a tam jakieś hasło rzucić. To na pewno pokażą się filmy, jak to, jak to wygląda. Tu teraz był taki znak, że strefa od pierwszego listopada do końca marca
Po ośmiuset metrach zjedź trzydzieści trzy, kierunek Unię, następnie skręć w lewo.
e, łańcuchy na koła. No wiadomo, no teraz nie założymy tutaj łańcuchów na koła, ale gdyby były takie warunki, to trzeba tutaj już założyć łańcuchy na koła. Czyli trzeba je posiadać. I jestem bardzo ciekawy, jaka by była sytuacja, interpretacja, gdyby zatrzymali mnie na przykład tutaj policjanci czy żandarmeria i by się okazało, że no ja nie mam łańcuchów w ogóle, nie mamy na wyposażeniu tutaj.
Zjedź trzydzieści trzy, następnie skręć w lewo.
Czy by się doczepili? Przy takiej pogodzie myślę nie, ale gdyby jednak ten śnieg gdzieś tam leżał. A tutaj skręcamy, dobra. Boruwa, bo to tak jedziesz, jedziesz, jedziesz. A to tutaj trzeba skręcić, bo przecież my odbijamy już
Po stu metrach skręć w lewo, kierunek Unię, następnie skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem, Boulevard Saint-Charles.
ee, na inną tą. Dobra, i tutaj w lewicę. Bo tu musimy odbić, wiecie?
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
Żeby się dostać, już będziemy jechali troszeczkę inaczej.
Dobra. Tu kierunek Saint-Étienne. Tak jak pokazuje droga. Ten drogowskaz, proszę. No i ciekawe, jaka by była ich interpretacja, że tutaj Boruwa nie ma łańcuchów na kołach. Na pewno kwit by był, gdyby się okazało, że jest śnieg, jakiś wypadek, no to wtedy już bezspornie wina. Ewentualnie, moi drodzy, yy, zatrzymałbym się i nie mógłbym podjechać, no to już tak samo dupa blada. Albo yy, jakby mnie zatrzymali na śniegu, ja bym jechał bez łańcuchów, a, a tego śniegu by było tyle, że, że musiałbym mieć, no to stworzenie zagrożenia, no to już w ogóle lipa taka. Widzicie, bo teraz tak. Droga N osiemdziesiąt osiem, którą jechaliśmy wcześniej, ona leci tu.
Po osiemdziesięciu metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem M trzy, Rue de la Tour de Bara.
A my jedziemy tu. O, widzicie? Tu jest Saint-Étienne. Tu jest Saint-Étienne. My normalnie jechaliśmy tędy, a teraz musimy polecieć tu. Dlatego przejeżdżamy przez Firminy. Firmi, Firmin, nie wiem jak się czyta to miasteczko. Tutaj przez to miasteczko musimy się przedostać. Ale Saint-Étienne też jest ładnie tutaj na żółto obwodnicę. No dobrze. Jak musimy, to musimy. O, proszę. Tutaj. Jakie ciepło jest, kurczę, cztery stopnie jest tylko. O, ma koszulka. Hm. Bluzka, sorry. Koszulę faceci chyba noszą, nie? Kobiety noszą bluzki.
Do i zjedź trzecim zjazdem M trzy, Rue de la Tour de Bara.
Ja akurat się wstrzeliłem tutaj, kurczę, wiecie, yy, godzina ósma jest, no i wiadomo, co to jest za, za godzina. Jest, jest ruch, tu trzeba się było wcisnąć tak naprawdę. I teraz tak, tu przez rondo, pod tym wiaduktem,
Zjedź.
o, tutaj i tu w prawo. Dobra. O, tutaj. Kurczę, bateria mi się kończy. No już trochę, dwa lata ma, tak? Ta kamera, czy dwa i pół. I już, już jak na przykład ma dwadzieścia procent, to już jest lipa, już wtedy bierze i e, no wyłącza się. Ma na przykład dwadzieścia trzy procent jeszcze, ale już pada. <clears throat> Dobrze, prosto, prosto, prosto. Tędy jeszcze też nigdy w życiu nie jechałem. <clears throat> Przepraszam.
O, koło dworca kolejowego. Przejeżdżamy. Już jakieś wieżowce, domy. Dobra, i na rondzie w lewo. Jak będzie rondo, to w lewicę.
Po trzystu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź czwartym zjazdem M trzy, Rue de l'Abattoir.
Też spore to miasto.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź czwartym zjazdem.
Tutaj jakiś kapitole, wóz strażacki stary. Ajajajajajaj. Musiałem najechać, bo bym się nie zmieścił, bym tam zahaczył o ten. O, o znak, kurde. Dobra, tu w lewicę. Tak. Nie tutaj, tylko tutaj muszę skręcić. O. Ale tu jest ciasno. Dobra. I tylne koła poszły po krawężnikach. Ja pierdzielę. Niby takie ten, ale ciasnawo. Ciekawe, jak tutaj śnieg pada i z tych wieżowców one mają taki dach, widzicie, wyoblony. Jak z tego nam się śnieg nazbiera i później spada. No kurczę, to jest niebezpieczne, nie? Chyba że są tam jakieś zabezpieczenia. I pod górkę. To jaki Land Rover? No jeszcze troszkę, jeszcze troszkę się przemęczycie ze mną i będzie gitara i wyjedziemy. A później będziemy jechać właśnie przez, no takimi drogami niestety.
No i co, no ja pewnie do tego suchego lasu z tym nie pojadę, bo to jest na poniedziałek yy, rozładunek. Chyba że to przeawizują na piątek, bo no ja będę w piątek już na bazie mogę być. Yy, no to nie będę stał na granicy po to, żeby zrobić pauzę na granicy, no bo nie mogę drugiej pauzy zrobić skróconej w Polsce, bo jak jest jedna zrobiona za granicą, weekendówka, no to druga nie może być w kraju, też musi być za granicą zrobiona. Dobra. Prawie wyjechaliśmy. Jeszcze trochę tutaj widzę na G P S-ie, że będziemy jechali wzdłuż jakichś budynków, ale to już nie jest miasto. Nie tankowałem jak wyjeżdżałem, tankowałem jak zjeżdżałem do Polski tamtym kółkiem. No bo to no, na bazę zjechałem, no to co ja będę tankował? osiemdziesiąt litrów na bazę, osiemdziesiąt litrów z bazy, sto sześćdziesiąt litrów przy wyjeździe z kraju brakowało. No to, to nie jest dużo. No, mam pół zbiornika paliwa jeszcze. Dojadę do granicy spokojnie. I na granicy zalejemy pełne kotły. Dobra. Tu pięćdziesiątka, Le Croix. To chyba krzyż, tak? Kro X, jak się pisze, to chyba znaczy krzyż. Dobrze. Tu jakiś rondko widzę będzie, to pewnie faktycznie rondko, nie rondo, tylko rondko.
Po trzystu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem M dwadzieścia pięć, Route de la Croix de Marlin.
Dobrze, proszę pani, skręcimy na tym rondzie. To jest strefa trzydzieści, ale górka galanta.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem M dwadzieścia pięć, Route de la Croix de Marlin.
Mhm. I teraz tutaj ostro w prawo.
Uuu, jakie drogi się nam zrobiły. Fiu, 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 moi drodzy. Wąsko. Wąsko, kręto. Tutaj taka dosyć mocno wygięta ta droga. Zobaczcie. No i pięć kilometrów do lotu mamy jeszcze do firmy. Ale widzę, że tutaj jest tak to pobocze wyjechane, to na pewno tędy ciężarówki jeżdżą. Zresztą nie było zakazu. W Polsce, w Portugalii można by się było zastanawiać, kurczę, przejadę, nie przejadę, nie ma zakazu, ale nie wiadomo jak to będzie, nie? Ale w Niemczech, we Francji, no chyba że nagłe jakieś roboty drogowe, na przykład, nie wiem, rura jakaś pękła, mostek jakiś naprawiają i nie jest to uwzględnione na nawigacji e, i nie można przejechać. No ale tu by była wtedy e, ta, jak to się nazywa? Informacja e, i oznaczenie znakami. Na przykład droga zamknięta. No kiedyś taką informację zbagatelizowałem. We Francji stał znak, że droga zamknięta, oczywiście po francusku napisane. Coś tak mi to nie pasowało, taki. Ale mówię, jadę. Ale ktoś mi zaczął migać i machać palcem z przeciwka. No mówię, kurde, faktycznie stanąłem i <laughs> przetłumaczyłem sobie, a tam jest napisane droga zamknięta. No to fajnie. No i tak jakbym dojechał tu, musiałem wycofać w, w drogę, która szła po prawej i zawróciłem, bo, bo by była lipa wielka. Dobra, jeszcze cztery kilometry. Jasny gwint. Ogólnie wąsko. Znaczy, dla mnie nie jest wąsko, bo cała droga jest dla mnie. Ale z przeciwka jakby jakaś ciężarówka jechała, no to już trzeba tutaj wziąć poprawkę. No i oczywiście patrzeć, czy tu jakiś osobówką nie chce się wziąć za wyprzedzanie, bo zobaczcie, drzewa są w skraju drogi i tu można łatwo zahaczyć sobie naczepą, narożnikiem. No, widziałem tutaj, wiecie, no jak lusterko jest na przykład ukrychnięte, tak, bo gdzieś tam się tryknie z jakimś znakiem, ewentualnie z jakąś inną ciężarówką, to jeszcze pół biedy. Ale teraz ostatnio widziałem, jechał gość yy, jakąś ciężarówką, co ma kamerki. No i te kamerki z prawej strony kamerka yy, polepiona jakimiś plastrami, trytytki, końcówki sterczały. Także gdzieś przypierdzielił. Dobra.
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem M dwadzieścia pięć, Route de Saint-Just, następnie lekko w prawo.
Okej, my mamy pier- nie mamy pierwszeństwa, ale nas puścił na tej szykanie. Ładnie się zachował.
I my tam na wprost musimy gdzieś przejechać.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, następnie lekko w prawo.
Tutaj rybki jakieś na tym. Co tutaj robią ryby i, i łódka? Zobaczcie. No to musi być jakiś znak, że... Hm. No to tak samo jak w Le Puy byliśmy i były muszelki, nie? No. A skąd się muszelki wzięły? No właśnie stąd, że tam kiedyś stała po prostu woda.
Po dwustu metrach lekko w prawo, Route de Saint-Just.
Dobra, trzy kilometry jeszcze. Zobaczymy, czy nas wpuszczą, bo, bo, bo tam jest od ósmej trzydzieści było napisane. O, tutaj znowu już nie mamy pierwszeństwa, no bo z górki, tak, to, to logiczne.
Lekko w prawo.
No fajna, fajna droga, ciekawa. Interesująca. Są kierowcy, którzy nie lubią tak jeździć. Oni wolą, żeby najlepiej tam duża była ta, jak to się nazywa, duża logistyka zaraz przy samej autostradzie, dużo miejsca pod rampami, o, coś tu mi przychodzi. Dużo miejsca pod rampami, ee, najlepiej pod rampę się ustawić, nic nie spinane, nic nie rozpinane, podjechać i już tam, a nie jakimiś takimi drogami się szwendać. A ja lubię, bo lubię tą pracę i lubię jeździć. Tak jak wielokrotnie mówiłem, że Karkonosze piękne miejsce i drogi w Karkonoszach też cudowne. Dla osobówki to po prostu super się jeździ. Dlatego tutaj się czuję dobrze na takich drogach. Podoba mi się, jak, jak się jedzie. Właśnie takimi zygzakami. Może kudłaty coś tam się natręt jeden chce dobić do mnie. Ale teraz będą wywijasy, ja pitole. Spójrzcie. Tam musimy pojechać. Na wprost kamerki. O. Tutaj, tutaj, tutaj. Nie dość, że pod górę, to jeszcze tak kręto.
No to później pewnie tędy będę wracał, chociaż nie wiadomo. No nie, no tędy będę musiał wracać, no. O, tutaj. Ten troszeczkę przesadził. Ona z przeciwka jedzie samochód, zobaczcie. To było widać, oczywiście, że było widać. Tam pod kątem widziała, czy coś jedzie, czy nie, ale tak słabiutko przyspieszała tą Audi. Teraz jaki łuk jest. No i co, nie fajna trasa? Fajna trasa. Niby niedaleko Lyonu, ale inna niż wszystkie.
Po trzystu metrach skręć w prawo, Route de Sagne, następnie dojechałeś do celu podróży.
No i co? pięćset metrów będziemy pod firmą. Także tu może być scysja, jeżeli chodzi o to ładowanie.
Skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
O, widzicie? No i tu nie ma gdzie stać. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o tą firmę. Jakbym miał tu przyjechać wczoraj, no to gdzie tutaj ja mam się zatrzymać? Zobaczcie. No nie ma gdzie. A firma jest teraz tutaj w prawo.
Po stu metrach dojechałeś do celu podróży.
O, tutaj.
Dojechałeś do celu podróży, Route de Sagne.
No i gdzie ja mam się tu ustawić? Zobaczcie. O, bach. Tylko tak mogę stać. Inaczej nie. Dobra. Pójdę to ogarnąć. Zobaczyć, o co tutaj kaman. Dobra, jakoś się tu wcisnąłem, żeby tylko nie stać na ulicy. Proszę bardzo. E, czwarty w kolejce jestem. Jak widzicie. E, byłem się zapytać. Tam kierowca, ale jakiś Filipińczyk na węgierskich blachach stoi. No to po angielsku chociaż łatwo się było dogadać. E, ósma trzydzieści dopiero otwierają tutaj szlabany. Biuro. No i ja e, tam jestem ja pod literką B. Czyli do biura i później tam rampy, tam gdzie mapkę sobie zrobię, strzelę zdjęcie, to będzie gitara.